Cześć, jestem Wojtek, mam ostatnią wypłatę i okrążam Polskę z wiatraczkiem na muchy. To jest siódmy dzień podróży, jestem w pociągu w stronę Gdańska i rozmawiam z aktorem teatralnym.
Mam taki odstraszacz na muchy. Szukam klientów do tego. To jest coś takiego. Nie.
No.
Znaczy takie pierwsze wrażenie, jak pan na to spojrzy.
Staram się być z ludźmi szczery, myślę, że jak da się komplement, to później rozmowa łatwiej idzie.
Widzę, że pan taki ogarnięty się wydaje.
No i powiedz.
Znaczy nie, żeby coś, ale...
Pierwszy na świecie, no dobra.
No, znaczy nawet nie chodzi o pana, nawet tutaj kolegów czy coś, ale to jest, nie chcę
No.
Wiatraczka nie mogłem pokazać, bo nie miał skrzydeł, byłby przypał.
też...
No tak, no gdybym miał to w ręku, to bym mógł cokolwiek powiedzieć. Natomiast ten obrazek wygląda jak obrazek. No, trochę wygląda to jak y, taki spray z uchwytem. Kwestia tego, jak to działa, nie? Bo to jest zawsze tylko, jakby pan zrobił filmik, mamy w rodzinie brata, który ma krowy.
No musi być... O.
Wróciły mi wspomnienia z przeszłości, z gospodarstwa na Wigrach.
No ale to co? To pan nie odgonisz ich, no jak?
Bo ja byłem teraz... Kurczę, bo się zagaduję, a tu pan czytał książkę, nie chcę ten.
Nie, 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 ja słucham, ja z zainteresowaniem słucham.
A, jasne, jasne.
Nie chciałem przeszkadzać, ale jak już wejdę w flow, to koniec.
To już się nie da teraz. Podjął, podjął pan teraz temat.
Tak, już zacząłem gadać, to...
No to zobaczmy, no.
A, może pan zobaczyć. Tak, znaczy ma...
I się, i się pytasz o takie triki market, market.
Tylko po prostu zapytać o opinię, tak?
Czy to rzeczywiście w ogóle ma sens?
Naprawdę, znowu łaska Boża. Dostawałem cały czas ludzi, żeby mnie podbudowali w podróży.
Wszystko ma sens moim zdaniem, tylko w ogóle to jest kwestia tego, żeby trafić z tym w dobre miejsce, bo na, na pewno nie sprzedasz tego, wiesz, gdzieś w jakimś małym butiku, tylko musisz, nie wiem,
Po tygodniu jeżdżenia już zaczęła się włączać desperacja w głowie.
Czy zatrzyma pan to?
na sprzedaży, bo nie jestem...
Może pan to zatrzymać?
Ja dziękuję.
Nie wiem, dozwolę, da, dam panu, może być wszystkim mogę dać, nie?
To jest niesamowite, że akurat każdy w przedziale dołączy się do dyskusji.
Odstraszacz owadów, to pan może jeszcze doda y, zabezpieczenie, że, że to zabezpiecza żyw przed muchami.
A, to też mądre, to też mądre, no.
Czemu pan skierował swoją ofertę tylko do ludzi z, ze wsi, a nie do ludzi z miasta?
Bo chciałem trochę odpocząć, więc chciałem to jakoś połączyć, takie zdrowe z pożytecznym, tak?
Okej.
To działa.
Pan musi przekonać ludzi, że tego potrzebują.
To ma naprawdę dużą sprzedaż na Amazonie.
Na Amazonie można kupić, to dlaczego mają u ciebie kupować?
Dlaczego? Bo ludzie nie kupują u nas w Polsce na Amazonie tak bardzo jeszcze.
Allegro to to będzie jak ja kupuję.
Wizytówka wizytówką. Ja mogę to wrzucać do skrzynek, ale co z tego, że ja to wrzucę? To ma być, kurczę, przedstawione jasno.
No to jak ktoś sobie zobaczył to, jak to działa, to by, tylko to też jak zobaczyć, bo wszystkie muchy można też zrobić w postprodukcji i tak naprawdę, że są i odlatują.
Tak, tak, tak.
Kolejny gość dał coś od siebie.
Ja sądzę, że w biznesie takim właśnie działa tak zwany marketing szeptany przede wszystkim, bo przedsiębiorcy się znają między sobą.
To słyszałem też od nich.
No i to będzie dalej przekazywane, no ludzie to będą kupować.
Tak, to jest prawda.
Trzeba się dogadać z jakąś super siecią typu, nie wiem, Rossmann albo jakąś tego typu, która chciałaby coś takiego sprzedawać, albo rzeczywiście, no, jeździć i samemu sprzedawać po różnych dużych i dużych firmach, które moim zdaniem powinieneś jakiegoś, znaleźć jakiegoś marketingowca, kogoś, kto się na tym dobrze zna.
Mhm.
To może teraz my się zabawimy w marketingowców i dodamy jakieś hasło na wizytówkę, każdy po kolei.
Możemy się, możemy się bawić.
Marketingowców się ostatecznie nie zabawiliśmy, ale w jutrzejszym filmie rady, jak walczyć ze stresem, jak zapamiętać wiersze i nie tylko. Dzięki za obserwowanie.